Zadanie dwa dziewięć. Funkcja kwadratowa jest określona wzorem x kwadrat minus jedenaście x. Oblicz najmniejszą wartość funkcji f w przedziale od minus sześć do sześciu. Żeby obliczyć tą najmniejszą i największą wartość, musimy się zastanowić, jak ten wykres funkcji wygląda. I teraz musimy się zastanowić, czy ten wierzchołek znajduje się w przedziale od minus sześć do sześciu, czy poza tym przedziałem, czyli z prawej czy z lewej strony. Dlaczego to jest tak istotne? Bo tak, widzimy, że parabola ma ramiona w górę, bo a jest dodatnie, a wynosi jeden, a to był współczynnik, który stoi przy x kwadrat. Jeżeli tu nie ma żadnej liczby, to znaczy, że tutaj stoi jedynka, czyli na sto procent mamy ramiona w górę. No i teraz tak, jeżeli y, wierzchołek jest w przedziale, to wartością najmniejszą w tym przedziale będzie właśnie y wierzchołka, a wartością y, największą, no to będzie właśnie f od minus sześciu, czyli ten punkt. A w momencie, kiedy wierzchołek znajduje się poza przedziałem, poza tym czerwonym przedziałem, no to zobaczmy, mamy taką sytuację. Jeszcze trochę rozciągniemy. Jeżeli mamy taką sytuację, no to wierzchołek nie bierze y, udziału ani w wartości najmniejszej, ani największej, bo wartością najmniejszą będzie punkt, który jest ciut wyżej, bo wierzchołek jest tutaj, czyli ten punkt będzie istotny, czyli f od minus sześciu, a największą wartością wtedy będzie ten punkt, czyli f od sześciu. Czyli pierwszym krokiem, który chcemy tutaj wykonać, to jest obliczenie P wierzchołka. Czy to P leży w przedziale, czy to P leży poza przedziałem, czyli wtedy tutaj. No i żeby to P wyliczyć, to możemy albo ze wzoru minus b przez a, minus b przez dwa a, albo ze wzoru suma dwóch miejsc zerowych i dzielimy to na dwa. No myślę, że z tego pierwszego wzoru sobie skorzystamy, dlatego że no a i b znamy. A to jest współczynnik przy x, czyli jeden, czyli w mianowniku mamy dwa razy jeden, a b to jest minus jedenaście, czyli mamy minus minus jedenaście. No i p wierzchołka wynosi jedenaście drugich, czyli pięć i pół.
No i teraz pięć i pół mieści się w przedziale, czyli to jest ten, ta, ten zielony przypadek. No więc wiemy, że ten punkt będzie najniżej położonym punktem w ogóle w całym, w, na całej paraboli, więc on, jeżeli mieści się w przedziale, no to możemy już policzyć jego y, jego wartość y, no to policzmy i policzymy to sobie ze wzoru albo minus delta przez cztery a, albo łatwiej ze wzoru Q równa się f od P. No to wzory ja wezmę w ramkę, które trzeba znać i pamiętać. I tu sobie zapiszemy lub, lub i lub. No mi łatwiej będzie po prostu z tego drugiego wzoru zapisać, czyli Q to się równa f od P, P nam wyszło pięć i pół. Ja zapiszę w ułamku jedenaście drugich i podstawiamy te jedenaście drugich do naszego wzoru funkcji. Do kwadratu w miejsce x oczywiście, no bo p to też jest x wierzchołka. Przypomnę, że p to jest x wierzchołka, czyli pod x podstawiamy. Razy jedenaście drugich. No i spróbujmy to sobie policzyć. sto dwadzieścia jeden czwartych odjąć sto dwadzieścia jeden drugich. No i do wspólnego mianownika, czyli ten drugi ułamek należy pomnożyć razy cztery. No i mamy sto dwadzieścia jeden odjąć dwa razy sto dwadzieścia jeden, więc będzie na minusie sto dwadzieścia jeden czwartych. No i to można sobie wrzucić w kalkulator. trzydzieści na minusie i jedna czwarta. No i to jest właśnie wartość minimalna, czyli sobie zapiszmy y minimalna równa się minus trzydzieści i jedna czwarta i można jeszcze zapisać dla jakiego x, dla x wierzchołka, czy albo po prostu dla x jedenaście drugich albo pięć i jedna druga. No i jeszcze wartość maksymalna. No to widzimy, że wartością maksymalną będzie f od minus sześciu. Dlaczego nie od sześciu? No bo y, ten punkt jest dużo bliżej wierzchołka, czyli ta funkcja przez to, że jest symetryczna, to ten punkt będzie dużo, dużo niżej niż ten punkt. Czyli on będzie najwyżej z tego całego naszego czerwonego przedziału. Tak, bo przypomnę, że analizujemy tu przedział od minus sześć do sześciu. Tak jest tutaj zapisane. To jest oczywiście przedział x-ów. No to yy, sobie musimy obliczyć, czyli liczymy f od minus sześć i wstawiamy do wzoru funkcji, do tego wzoru.
No i mamy trzydzieści sześć plus sześćdziesiąt sześć. Tak dużo wyszło? No tak wyszło. trzydzieści sześć. No, tak wychodzi sześćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt, sto dwa. No i piszemy y maksymalna. Y maksymalna to mamy sto dwa dla x równego minus sześć. No ale oczywiście odpowiedzią jest mm, ta wartość. A czemu koloru nie mogę złapać? Odpowiedzią jest ta wartość i ta wartość.